Tak wyglądają nagrywki do nowego programu w TVN Turbo, który będziecie mogli oglądać już od września na antenie. W przypadku tego odcinka trzy samochody cabrio. To jest pierwszy Peugeot 308 CC z dwulitrowym silnikiem HDI pod maską, czyli jak gdyby najlepszy wybór do tego samochodu, ale zobaczcie, jaki mega fajny samochód. Piękne fotele skórzane, oczywiście ogrzewane tutaj z nadmuchem na kark. Bardzo ładna deska rozdzielcza, francuski design, ogólnie mega fajnie. Tylne fotele też wyglądają praktycznie jak przednie, można powiedzieć takie sportowe. Tutaj nie ma nadmuchu, jest taka troszkę imitacja. Jest duży bagażnik, ale tym samochodem możemy jeździć 12 miesięcy w roku, ponieważ ma sztywny dach, który składamy i robi się nam takie ładne, fajne coupé. Program będzie można oglądać od września na antenie TVN Turbo, tak jak Wam powiedziałem. A ja o tych samochodach od września będę Wam opowiadał. Jakie będą następne? Dwa następne? Koniecznie musicie sprawdzić już we wrześniu w TVN Turbo. A ja już nie przeszkadzam chłopakom, bo cały czas... No właśnie, bo ja cały czas w kadr wchodzę, więc to było na tyle.